Ola, ola, jesteśmy w Barcelonie, 1 września 2024 rok. Zmierzamy na nasz statek, dokładnie jeszcze nie wiemy, który to jest. Na pewno nie pierwszy, bo to jest jakiś Norwegian Space. Być może drugi lub trzeci. Patrzcie, to chyba jest parostatek w ogóle. Olbrzymie to jest, naprawdę. Super. Tu mamy dzisiaj taką pogodę, taką sobie, ponieważ w Krakowie jest około 30 stopni, a tutaj jest 24, więc to jest jakiś paradoks. Myślałem, że to tak wiesz, że stoisz sobie gdzieś tu po prostu przy brzegu i wchodzisz. Tak się prezentuje. A jeszcze nas czeka długa kolejka do odprawy. Ciekawe, gdzie będziemy mieć pokoik. Jeszcze bliżej. Że chyba sobie trochę odczekamy, zanim wejdziemy na statek. Wchodzimy na statek. Spójrzcie, jakie odbojniki tutaj są w końcu. W 12 piętrze.
Nie może 12, 16 jest najwyżej.
A, no to...
Nie, 19 najwyżej.
No, idziemy coś zjeść. Patrzcie, jaki bufet na statku. Wierzyć się nie chce. Royale. No, nieźle. No, ekskluzyw. Zmierzamy do naszego pokoju. Patrzcie, jaki długi korytarz. Wyobraźcie sobie, że dalej idziemy. Także widać, jaki statek jest długi. Jest? Od razu pierwszy wgląd. Jak to wygląda? O, proszę. Telewizor jest. Łóżeczko jest. Tu taka sofka.
Ładnie, nie?
Ładnie, no. Lampka się świeci.
Zobacz, jaki mamy widok. Na razie mamy widok na port.
No, zobaczmy. No i tu jest nasz balkon. O. No na razie jest widok.
Idziemy
Na razie jest widok na port faktycznie. O.
prysznic. Będziesz mi podglądać, będę kąpać.
Proszę. Jest kabina prysznicowa z wglądem na kogoś, czy się kąpie, czy udaje, że się kąpie. No.
No może fajna łazienka.
No łazieneczka elegancka. Robimy sobie wycieczkę po najwyższym pokładzie. Jesteśmy na przodzie pokładu, czyli tak zwanym dziobie. Baseniki, systemy antenowe, bar, bar,
Ale razi słońce.
razi, boisko, zjeżdżalnie, strefa wodna.
No i co? Rufa. Szklana podłoga. Pizza, pizza, pizza. Step, step, step. Generalnie jesteśmy pokład niżej, a pokładów jest łącznie 19. Kolejki masakra. 17.
Tak, to już są pokoje tutaj.
Ta ściana jest zarąbista. Jest i siłka.
Na czwórce.
Ale przygrzewa, nie? Jakaś restauracja.
W drugą stronę znowu.
Wyposażenie iście koncertowe. Fajne kamery. Patrzcie, kasyno. Widzieliście takie czary? Fajna maszyna, nie? Muzeum Przedmiotów Użytkowych.
Popelniczka chyba jakaś.
Siodełko. No. Muzeum Zabawek. Ten skuter jest fajny.
Piękne zabawki. To jest taka ta firma
Protoplasta współczesnych rowerów elektrycznych. 54 rok. Tak, Lambretta to jest skuter. To konkurent dla Vespy.
Palawicina.
Takiej Vespy nie widziałem nigdy.
2016 Piaggio.
No, a fajna. Na szóstym piętrze.
Mhm. To jest fajne. Co za
Wszystko na statku. Znacie tę piosenkę? Z maski. <laughs> Dywany są naprawdę mięciutkie. W ogóle nie ma się takiego wrażenia, że się płynie, jak się chodzi po pokładzie. Dopiero jak się zobaczy, że się poruszasz, tak, to wtedy czujesz, że faktycznie ten statek się rusza.
Jak spojrzysz w morze. Tak.
Patrzcie, jakie fajna maszyna do mycia rąk. Wkładasz i tam taki wir się tworzy. Przyjemne, nie? Wiem, że jest trochę ciemno, ale jesteśmy w jazz klubie. Także życie tętni.
Mesdames et messieurs, bonjour. Je suis Solène, votre hôtesse francophone.
Jak ta plaża się nazywa? Poetto, tak, tam widzimy w górę oddali. Polatamy sobie również dronem. Chillujemy się na plaży. Polecam Wam zakupić sobie taki dmuchany fotel. Polega to na tym, że biega się, napełnia się komory wiatrem. No i mamy taki elegancki fotelik. Naprawdę super sprawa na plażę. Wszędzie ci murzyni albo z Bangladeszu handlują takim szajsem. To jest definicja relaksu. Woda jest cieplusieńka, po prostu... O kurde! A! Te fale uderzają mnie.
Get the fuck up. Simon says, get the fuck up.
Typowo włoskie uliczki.
Właśnie pisali tak, że w Sardynii są takie ładne.
Moją uwagę zwróciła ta posadzka, znaczy właściwie no, jak to nazwać, wyłożone takimi drobnymi kamyczkami. Jesteśmy teraz przed jakimś kościołem. No i idziemy dalej. Wszystko wytagowane, jak to we Włoszech. O, widzicie, w oddali jest nasz statek. To jest ten bastion, tak? Zrobimy sobie fotkę.
Kolejka.
Tutaj dopiero możemy podziwiać statek w pełnej krasie. Tutaj mamy z kolejnej strony widoki. Tam jest jakaś katedra.
W stylu barokowym i była inspirowana katedrami toskańskich miast Lukka i Pisy.
O, ładna.
Zmierzamy w kierunku statku, także następny przystanek to Neapol. Do zobaczenia. Cześć, dotarliśmy do Neapolu. Jesteśmy w porcie. Patrzcie się, jaka atrakcja na statku. Jakiś wysięgnik z panoramą na Neapol. No i tak wygląda mniej więcej to z perspektywy portu. Neapol wita. Nasz statek po prawej. Idziemy wąskimi uliczkami Neapolu. Wszędzie schody, stare obskubane kamienice. A wysoko. Fajna elewacja.
Z tych piramidek. Bo tak się, one tylko zrobili z tych piramid, to czytałam, bo to...
A ten z piramidkami. Elewacja jest bardzo ładna. Niczym w Watykanie. Powiem wam, że tu jest tak stromo. No, na dowód tego, że jest stromo. Niektóre te skutery są tak podalane. Taki model, znacie? Patrzcie się. Polski skuter w Neapolu. KWI, Wieliczka. Że to ty, ale jesteś dookoła. Ludzi jest po prostu multum. Uliczki, zabytki, uliczki, mówiąc krótko. Tu mamy fontannę. Tam mamy jakąś basztę. A tam jakiś inny budynek. Żona mówi, że to jest najstarszy teatr w Europie tutaj.
A to jest biblioteka
A tutaj mamy bibliotekę Nazionale.
San Carlo. Galeria Umberto.
Galeria. Ta kopuła jest zarąbista. Takie zakola jak na placu Świętego Piotra.
Se ci sto io ti faccio spostare.
Widzicie te wzgórza?
Zezowaty byk. Jutro będziemy w porcie koło Rzymu. Dokładnej nazwy wam nie wypowiem. W każdym razie nie zwiedziliśmy wszystkiego, co chcieliśmy dzisiaj, no ale nic, jest upał i wszędzie daleko. Na razie. Hej, jesteśmy w porcie koło Rzymu. Miejscowość to Civitavecchia bodajże. Stwierdziliśmy, że nie będziemy się bujać po Rzymie, ponieważ już byliśmy w tym roku. No i zwiedzamy tutaj okoliczne miasteczko. Oddali statki, tu jest jakaś baszta. Idziemy na plażę, także dzisiejszy dzień będzie raczej takim wypoczynkowym dniem. Patrzcie, jacy duży ludzie. Pozować do zdjęcia tak jak tamci państwo. No właśnie przed chwilą powiedziałem, że trzeba tak pozować. Vamos a la playa. O, o, o. Vamos. Idziemy na plażę. Zaraz sobie polatamy dronem. Wracamy na bazę. Pomnik naszego papieża Jana Pawła II. Jesteśmy w mieście Genua, widok jak z francuskich filmów z lat 60. A tak się prezentuje widok. Wzgórza, port, hałas. Wybieramy się do oceanarium, drugie pod względem wielkości w Europie. Pierwsze jest w Hiszpanii, prawda? Patrzcie na tą łódź podwodną. Sieci rybackie, cały ciąg skuterów. Statek Neptun. Jesteśmy na miejscu, wchodzimy. Konik morski. Patrzcie, jakie ryby dziwne. Ej, foko, mam na ciebie oko. Płaszczki. Rekin, patrz, rekin. Rekin piła.
Piękny domofon. Te uliczki w tych Włoszech. No takie wrażenie jak we Florencji, nie? Ale wysokie. No tu już nie ma takiego sufitu ładnego. Dopiero wyszliśmy z jednego kościoła, przed nami drugi. Dom Krzysztofa Kolumba. Fajny. No widok jest obłędny. Odpływamy z Genui. Jesteśmy w Marsylii. Straszny tłok, multikulti. Tutaj mamy ratusz przed sobą. Jesteśmy ogólnie w Starym Porcie. Stary Port. Spójrzcie na sufit. Siema, siema. Idziemy na szczyt. Wysoko. Kurde. Teraz widok z drugiej strony. Nieźle. No, tam jest zamek na tej wysepce. Jesteśmy. Tu już jest top of the top. Ołtarz. Tam byliśmy. Odbijamy. Świnia na szczudłach. Ależ to duże. Plaża. Wracamy na statek. Przed nami jeszcze jutro Barcelona i kończymy podróż. Jesteśmy w Barcelonie. Przed nami pomnik Krzysztofa Kolumba. Oczywiście port, galeria. Patrzcie, gratisowy prysznic. Jak żeśmy przyjechali, to była brzydka pogoda, padało i teraz przyjechaliśmy po tygodniu do Barcelony z powrotem i też pada. Jest. Policja się tutaj wozi Hondą Forza. Mam taki sam, tylko w innym kolorze. Taki budynek jak w Dubaju. Patrzcie. O, plaża jest spoko. Sagrada się skrada, proszę bardzo. Ładne. Trochę mi się to kojarzy z tym filmem The Flintstone.
No za nami jest park ogólnie. To wygląda, jakby było w ogóle wyryte w jakiejś skale, co nie?
Tak. A masz rację, to była jakaś taka jaskinia wyryta.
No to wejście to mi się trochę kojarzy z klipem Wu-Tang Clan, Gravel Pit.
Ha! Holocaust from the land of the lost. Behold the pale horse, off course. Follow me, Wu-Tang gotta be the best thing since.
No i tu już ostatni look. Słynne kamienice Gaudiego. Patrzcie na te kamienice Gaudiego. Zarąbiste. Plac Kataloński. Ile tu w ogóle gołębi jest, jak w rynku w Krakowie. To jest też bardzo ładny. Papuga mi je z ręki. <laughs> Ej, nie chcę zejść, patrz. Jaka Franca.
No bo dałeś jej słonecznik.
Złaź! Patrzcie, łuk triumfalny. Powiem wam, że tu tak wali trawą. Słuchajcie, wracamy do apartamentu. Nocujemy tutaj. Jutro zbieramy się na lotnisko. No i cóż, podróż dobiegła końca. Trzymajcie się.